Cześć! Po weekendzie spędzonym w Niemczech, który stanowił dobre wprowadzenie do dalszej części przygotowań, górnicy są już w Turcji. Jest godzina dziewiąta miejscowego czasu. Piłkarze Górnika powoli schodzą się na poranną aktywację przed treningiem właściwym na boisku. My jednak wróćmy do tego, co działo się wczoraj, do podróży do Belek i sprawdźmy, jak wyglądała. A potem przenosimy się bezpośrednio już na boisko i sprawdzimy, co słychać na treningach. Z Polski szesnaście z osiemnastu drużyn w Turcji. No i generalnie większość tam, gdzie my, w Belek.
Teraz, ak aktualnie, aktualnie.
Mhm.
Mhm.
No. <laughs> Praktycznie cała liga, nie?
Cała liga w Turcji jest. Wow. Wow.
No nic, żeby jeszcze pogoda dopisała i pracować.
Ach, niech tam pada deszcz. To ma być, to ma być obóz, a nie wycieczka jakoś, nie wiem.
Dzisiaj dzień zaczynamy od aktywacji przedtreningowej, chłopaki się rolują, niektórzy jeżdżą na rowerkach, no i później główny trening.
Jak tam pierwsze godziny w Turcji?
Dobrze, no ale <clears throat> chyba dzisiaj nam przeszkodzi, pogoda nam dzisiaj chyba przeszkodzi, żeby tam wyjść na boisko, ale zobaczymy, no mam nadzieję, że to troszkę przejdzie, bo, bo od wczoraj, wczoraj wieczorem no jest, jest, jest mocno, no wieje bardzo mocno, więc zobaczymy.
Pogoda, pogoda. Jak na Titaniku.
No tak, więc mam nadzieję, że się nie zatopimy.
Zdążysz tą partię wygrać?
No powiem ci, że nie wiem, ale jeszcze chwilę pojeżdżę, to być może.
Co tam?
O planach treningowych coś?
Zobaczymy, jaka pogoda nas zastanie na boisku.
Nie jest najlepiej.
Ale nie ma tragedii.
Stay positive.
Tak jest.
Like always.
Trzeba być dobrej myśli. Tak jest.
Pogoda, nie mamy wpływu na to. Boisko jest bardzo dobre, także, także bezpiecznie trening się odbędzie.
Lecimy.
Tak, jedziemy dusz.
Tego się nie zapomina, to jest jak jazda na rowerze.
Tak.
Najlepsza wrzutka w Górniku.
Nie nagrywaj mnie.
W tamtych czasach. Od tamtego czasu nie było takiego. Szczera prawda, proste serce.
Jak się broniło dzisiaj na wietrze?
No wiesz co, dzisiaj dużo bronienia nie było, było taka gierka, ale no... Trzeba się przyzwyczaić, nie? Na pewno inne warunki.
To chyba naj... najgorsza pogoda dla bramkarza, co?
No, myślę, że tak, bo ta piłka później jest taka nieobliczalna, nie? Gdzieś tam skręca, trzeba wyważyć wszystko.
Można się min... Można się minąć.
No można, można, a ja umiem się mijać.
<laughs>
Ciężko było biegać, ale daliśmy radę. Teraz mamy siłownię.
No jak tam patrzyłem na ujęcia, to nawet dobrze to wygląda. Nie było...
Zobaczymy, jak to wyglądało.
Nie było źle.
To dobrze.
Ile musisz ukręcić?
Nie, to tylko tak na rozgrzewkę na razie.
A co będziesz robił?
Zmień tam potem, nie? Tutaj więcej przyjechałem.
Dam godzinę. <laughs>
Nie wiem, co trener wymyślił.
Podnieś z klaty, z klaty. To łatwe.
Weronika, jak oceniasz mobilność?
Jest nad czym pracować.
Jak wygrasz, to nie musisz jeździć dalej. A ty i tak nie jeździsz dalej.
No nie.
Sześć dych?
Nie. Nie za dużo. Spokojnie.
Idzie to lekko.
Trochę potu zobaczysz i już mówisz, że zmęczony. Dla mnie to znak zmęczenia, nie? Ale dobrze, jedziemy dalej. No, no, no.
Co? Ja czekam, aż ty zrobisz, żeby nie czekać.
Tam musisz, tam, tu, tu jest, patrz, tam jest twoje teraz.
Hej, widziałeś brat od Kera? Muszę to pokazać. Do lustra.
Swoje zdjęcie wstawić.
Swoje zdjęcie.
Kierowi dietę, dietę przepisywałem Kierowi.
Kero. O, pokaż. Tu. Ręce, zobacz, zobacz, zobacz.